Hejka, hejcia, hejka! Witam w kolejny poniedziałek. Mam nadzieję, że jesteście przyzwyczajeni do poniedziałkowych odcinków i do mnie. No i dzisiaj jest już ten dzień, gdzie możemy działać z naszymi seniorami, z naszym nowym senatorium miłości. Senatorium miłości! Dobra, zapraszam do oglądania. Pamiętajcie o bileciku na odcinek, czyli o łapce w górę. No i miłego oglądanka. A i jeszcze zanim wejdzie intro, chciałam Wam powiedzieć, że udostępniłam dla Was ten hotel, chociaż on nie jest jeszcze do końca skończony, ale jeśli chcecie pobrać, to zapraszam, tutaj macie wszystko. Możecie znaleźć nasze senatorium pod hasłem Senatorium Miłości Celiny, na dole hasztagi purePia, purePia Uniwersytet. Wszystkie zresztą podam w opisie, więc albo sobie zróbcie teraz pauzę, albo zajrzyjcie do opisu. No i co, miłego oglądania jeszcze raz. Mamy niedzielę, godzinę 12, więc czas przyszykować jakiś obiad dla wszystkich. Mamy 7000, bardzo łatwo i szybko się wzbogaciliśmy, z czego się cieszę i zrobimy sobie rybne taco na obiad dla wszystkich, zanim zaczną chodzić po jedzenie, bo zapewne są głodni. Ale zacznijmy od tego, że trzeba będzie kupić fotel do metamorfozy. I od razu uprzedzam, że fotel jest z dodatku Zostań Gwiazdą i znajdziecie go w kategorii zajęcia w domu. I tutaj jest ten fotel, weźmiemy sobie może teraz jakiś inny kolor, albo ten różowy, o, taki fioletowy będzie fajny, tak jak miała w sumie Adela. No i Celina gotuje, a ta chodzi na samej bieliźnie, więc zaraz zrobimy im wszystkie metamorfozy. Też strach na wróble, Antoni Wróbel, bo kupiliśmy Celinie stracha na wróble, którego widzieliście w poprzednim odcinku. Będzie teraz wspólny posiłek. Uwielbiam, słuchajcie, czas wspólnych posiłków w Simsach, gdzie oni wszyscy sobie razem usiądą i będą sobie ładnie tutaj jedli. Właśnie, niech oni jedzą, a my wykorzystajmy nasze fundusze, bo mamy 6000, więc będziemy mogli zrobić trochę więcej eko, życia eko i po prostu sobie dodamy wiatraki. Dobra, 3 nam wystarczą póki co. Nie chcę też wszystkiego wydawać, bo będziemy tutaj zaraz robili im pokoje. Po prostu trzeba dodać też więcej takich rzeczy ozdobnych, żeby się dobrze czuli, czyli jakieś obrazy, może jakiś fotel jeszcze tu damy. No i jeszcze w pralni trzeba będzie, właśnie, pralnia! I tutaj mi w komentarzach pisaliście, za co Wam bardzo dziękuję, bo ja zawsze czegoś zapomnę, że spoko, że zrobiłam pralnię, ale przecież nie dałam kosza na pranie i to jest w ogóle... Tak, to jestem ja. Ja zawsze czegoś takiego zapomnę, już daję tutaj kosze do prania. O, i od teraz będziemy robili im jeszcze pranie, to będą mieli w ogóle świetnie. Wiecie co, jeśli chodzi o Danutę, nie wiem, jak ona się tutaj znalazła, ale co wy na to, żeby po prostu ją postarzeć, żeby postarzeć ją za pomocą, nie wiem, tortu albo moda, MC Command Center, żeby ona była seniorką. Dajcie znać, bo raczej, wiecie, nie będziemy tak długo czekali, żeby ona nią została. Ona jest smutna, więc zaraz ją Pocieszymy. Ktoś do nas przyszedł. Potencjalny współlokator. O, przyszła, przyszła. Uju! Witam cię! Ona miała zostać naszą współlokatorką przecież, ale jakoś tak wyszło, że nie jest. Przyszła po chyba 2 dniach. Przydziel łóżko. O, nawet ona sobie sama to łóżko wybrała, także się cieszę. Chodź na rybne taco. Właśnie i jej zrobimy jako pierwszej tę metamorfozę, bo to nie jest możliwe, żeby ona łaziła w stroju, w bieliźnie. A tutaj, moi kochani, metamorfozy idą, metamorfozy idą pełną parą. No, kochani, spójrzcie, jaka diwa! Chociaż fryzurkę taką oryginalną jej zatrzymałam, bo naprawdę ładnie wygląda w tej fryzurze. I podróżujemy sobie odwiedzić naszą mamusię, czyli Adelę. Lecimy do hotelu Adeli. Adela już się zestarzała, już jest siwiutka. Widzę, że wychodzisz. Gdzie się wybieramy? Co? A ty co? Moja matka, że morały prawisz, Danuta, o co ci chodzi? Hejeczka, tatusiu! Hej, podobno ty i Danuta przyjaźnicie się ze sobą, ona jest, właśnie ona za nami zaczęła łazić. Tu jest pełno simów, ale Przemysław tu jest, czyli pewnie jest nadal lokatorem, więc dobrze, że Adela nie została sama. Dobra, idziemy zapukać i szukamy naszej Adeli, gdzie ona może być. Ciekawe, co robi Adela. Jak obstawiacie? Obstawiacie w komentarzach, co może robić teraz Adela w tym momencie. Jest 16:43 w simowym świecie. Nie ma jej na zewnątrz, jak tutaj możemy zobaczyć, o, nasz domek na lalki. Nie ma jej na zewnątrz, więc co robi w domu? 3 sekundy na to, żebyście napisali w komentarzu, co może robić. Ciekawe, czy ktoś zgadnie. Dobra, uwaga, zanim dojdzie. Tak. O! Zapukaliśmy. I kto tu jest? <gasps> Zestarzała się Kiranair! Flądra stara! Zobaczcie na nią! Ojej, już ci simowie się zestarzeli, ale teraz mnie nostalgia. Jest tu Adela i co ona robi? O, ugotowała coś właśnie. Steak ugotowała o, do mamy na obiad. Ojejku, jej. Adela się nigdy nie zmieni. Ubrałam jej buty. Miała buty w poprzednim, zanim tak jakby wychodziłam i teraz znowu jest na bosaka. Ona cały czas na bosaka chodzi. Zobaczmy, jak wygląda hotel. Danuta za nami łazi. Co ona chce od nas? Myślę, że radzą sobie świetnie, poza tym, że się zestarzali. Zobaczcie, jak sobie ładnie siedzą i jedzą. Jakie to jest kochane. Nawet jeżeli by sobie tam, słuchajcie, im wszyscy współlokatorzy zrezygnowali, to i tak są bogaci, mogą coś sprzedać, więc raczej głodować nie będą. Mam bekę z tego, że Adela się zestarzała, a ma nadal rude brwi. Zawsze jak ona przychodzi, to wszyscy się cieszą, a ta Danuta bez kitu za nami chodzi. I jeszcze nie dość, że za nami chodzi, to wygląda jak creep, dlatego że Chodzi na bieliźnie. Oto i on, nowy jedyny facet senior w naszym hotelu. Trzeba teraz wykombinować, jak to zrobić, żeby oni się wszyscy ze sobą zaprzyjaźnili. I ja wpadłam na genialny pomysł. Po prostu zrobimy klub. Moi mili, po prostu zrobimy klub Senatorium Miłości, w tym klubie będą tylko i wyłącznie nasi współlokatorzy, seniorzy. Dołącz do klubu i założymy swój własny klub Senatorium Miłości. Dla wszystkich nie, tylko na zaproszenie. Siedziba klubu oczywiście nasz domek. I kto do tego klubu dołączy? Nasi lokatorzy, ale tylko i wyłącznie seniorzy, bo cały czas czekam na to, co zdecydujecie z tą Danutą, czy ją postarzamy, czy ją wyprowadzamy, czy nie. Zajęcia klubowe tutaj mamy. A, musimy 5 wybrać. Dobra, zaraz wybierzemy. Jedzenie i napoje. Gotuj, grilluj! Będziemy sobie grille robili. Używaj wanny z hydromasażem, bo kupimy taką wannę im w końcu, więc będą używali tej wanny. Właśnie możemy na nią teraz zacząć zbierać. Relaksuj się przy ogniu. Takie wiecie, to jest fajne. Te zajęcia mogą być fajne, ale to jeszcze nie teraz. Jeszcze byśmy wzięli coś z innej kategorii po prostu. I tak myślę, że towarzyskie. Uwaga, bij się, całuj, tak! Zachowuj się przyjaźnie i zachowuj się romantycznie. Zachowuj się złośliwie. To może być, że to nie będzie mile widziane, jak ktoś będzie się zachowywał złośliwie. Tak mnie kusi, żeby zaznaczyć, żeby nie tańczyli, ale to też im może pomóc, więc to sobie zostawimy. Dobra, to chyba wszystko, tylko nie będzie można być złośliwym dla siebie. No i mamy już 3 członków, siedziba klubu jest, tylko na zaproszenie. Trzeba wybrać teraz tutaj ikonkę, tylko jaką? Fajnie wygląda ta tęcza, mega mi się podoba ta tęcza, ale dla seniorów to taka bardziej kawka, a z drugiej strony jak ma to być miłość, to właśnie to wybierzemy. Dobra. Gratulacje, Celina założyła klub, klub Senatorium Miłości. Pora rekrutować nowych członków i ruszać na miasto. Więc fajnie jakby się właśnie tutaj, kochani, wzięła za tą ekologię. Tylko żeby zrobić tą ekologię, to musimy jeszcze przede wszystkim kupić kosz na śmieci, to po pierwsze, a po drugie wyruszyć na miasto i grzebać w śmietnikach. Pozdrawiam wszystkie osoby, które grają w ekożycie i już miały przyjemność to robić. To jest moje ulubione zajęcie w tym dodatku, naprawdę. Dzień dobry, dzień dobry. Widzę, że wychodzisz, że gdzie się wybieramy? Boże jedyny, Danuta, daj nam spokój, o co jej chodzi? Czy ktoś ma pomysł, o co może jej chodzi? Czemu ty za nami łazisz? My tutaj mieliśmy incognito grzebać w śmietniku, a ty co? Olewamy ją, idziemy grzebać w śmietniku, póki nikogo nie ma, żeby nikt nas nie zobaczył, że my to robimy. Przydadzą nam się właśnie rzeczy, które po pierwsze będziemy mogli sprzedać, bo tutaj nieraz idzie jakąś fajną lodówkę znaleźć, radio czy coś w tym stylu, ale przede wszystkim zbieramy jakieś śmieci, które potem przerobimy i z tych części będziemy robili fajne eko rzeczy. Boże, ona stoi, nas krytykuje, przestań nas oceniać, okej? Nie oceniaj nas, przestań nas oceniać! Patrzcie, o, znaleźliśmy imbryk ze stali! Dobra, idziemy do domu, jest 4 rano, za niedługo do szkoły, jeszcze trzeba trochę się ogarnąć. O, ale fajną rzecz znaleźliśmy! Wyobraźcie sobie, że ktoś wyrzucił beczkę, którą się odblokowuje na 6. poziomie kariery miksologii, która daje nam wystrój zabawny. To nam się przyda, damy ją do kuchni, fajnie będzie wyglądała. O, w ogóle jest świetna ta beczka. Ile my rzeczy fajnych znaleźliśmy, to nie mam pytań. Nie wiem, czy wam się kiedykolwiek udało znaleźć coś tak fajnego. Mi pierwszy raz, bo zazwyczaj jakieś takie gorsze rzeczy. I ona teraz będzie się uczyła wytwarzania, robiła ekoczęści, żeby ulepszać nasze sprzęty domowe. I za dużo tam nie zrobi, bo zaraz do szkoły idzie. Ale zaczniemy sobie urządzać może od kuchni, że najpierw zrobimy kuchnię, potem łazienkę i tak po kolei wszystko, żebyśmy zaoszczędzili. Zobaczmy w ogóle nasze rachunki tak przy okazji. Jak to wygląda? Tylko 200 simoleonów mamy do zapłaty za trzeci dzień naszego pobytu w takim wielkim domu. I jeszcze dodatkowo sobie tutaj prąd zbieramy i możemy go sprzedać teraz. I jak go sprzedamy, to zarobiliśmy 68 simolonów, spoko. Z wodą jest gorzej, ale jeśli chodzi o wodę, to jeszcze w ekologię wodną <laughs> nie zainwestowaliśmy nic, bo najpierw chciałam tak po kolei, wiecie, że prąd, potem wodę, więc damy radę. Okej, zaraz mamy do szkoły, to otworzymy sobie jeszcze na sam koniec prezent na dobry początek dnia. Nawet ona ma tutaj coś, że otwórz prezent. O, zgadłam. Ekspres do kawy! Ale super! Tak, jest nawet chyba lepszy. Jakość drinka 8, niezawodność 8. A ten? Jakość drinka 6, niezawodność 5, otoczenie. Dobra, wymieniamy. Jak nam się powodzi? Ej, ja mam wrażenie, że my żyjemy pod jakąś szczęśliwą gwiazdą tutaj w tej serii, że wszystko idzie jak po maśle. Z Adelą tak nie było, także mega się cieszę. Taki śmieszny aparacik ktoś tutaj ma. Dobra, Celina idzie do szkoły. Jacyś ludzie przed naszym domem. Boże, Danuta! Czemu ty jesteś wiecznie na golasa? Ale jakaś seniorka tu jest! <gasps> Gość imprezy współlokatorki! Czekajcie, zanim pójdziemy jeszcze do szkoły, zapytamy ją, czy nie chce z nami zamieszkać, bo ona jest przecież seniorką, prawda? Ojej, przyszły nam rachunki! Za parcelę 180, energia elektryczna plus 37, wodę 0, inne opłaty 0, w sumie 118 zł i simolonów. Ja nigdy nie miałam takiego niskiego rachunku, to jest kurde Miód na moje uszy, na moje serce i taka satysfakcja, że sami zrobiliśmy na to, żeby ten rachunek był niski. Smogdarek do nas przyszedł, a nas nie ma w domu. Ej, wypuszczam wcześniej ją ze szkoły i tak ma już szóstkę, a tutaj trzeba przywitać Smoka Darka, bo to jest ciekawe. Wartość odpowiedzialności kwalifikuje się cecha odpowiedzialna, ale właśnie uciekła ze szkoły. Co to w ogóle za maskotka jakaś? O co chodzi? Może zaproponujemy, żeby została naszym współlokatorem. Co wy na to? Zapytamy jeszcze o zawód, jaki ma zawód. Robimy sobie selfiaczka ze smokiem.
E boy.
Ktoś do nas przyszedł, potencjalny współlokator. Za stara jesteś, przykro mi. Fotkę sobie zrobiliśmy, piątkę przybiliśmy. Jeszcze raz przybijemy piątkę i się żegnamy. I nara. Mamy tutaj ważniejsze zajęcia. Ona chce być naszą potencjalną współlokatorką i właśnie nam posprzątała. Gdybyś była seniorem, to bym cię przyjęła. <gasps> To nie smok, to jakaś typiara! Czuję się oszukana! Ale ładna. Wartość odpowiedzialności kwalifikuje się, żeby przypisać jej cechę odpowiedzialna. Dzisiaj uciekła ze szkoły z połowy lekcji. Ale kit tam, nie? Cecha odpowiedzialna! No i jeszcze rachunki zapłacimy, zanim pójdziemy. 1000, ale super mi się kurde tutaj prowadzi do senatorium miłości. Zaraz weźmiemy ich na jakąś wycieczkę, do baru na przykład, napić się drinka, zjeść coś, bo chciałam ich, tak sobie pomyślałam, że fajnie by im zrobiło, żeby zabrać ich na plażę, ale zabierzemy, jak będziemy mieli dwie pary. Zobaczcie, co ona zrobiła, ona weszła w nas, to jest przerażające, proszę cię, wyjdź z nas. To ona tak bardzo chce zostać naszą współlokatorką, że aż weszła nam w tyłek. Hej Celina, sporo słyszę o klubie, klub Senator Miłości. Wiem, że nie przyjmujecie wszystkich jak leci, a jednak myślę, że idealnie się nadaje. No nie, Hanna Pancakes. No nie, nie nadaje się, bo nie jesteś seniorem. Celina sobie je, Józefina sobie robi kawkę, żyć nie umierać. Mam nadzieję, że wieczorem wrócą nasi seniorzy i będziemy mogli sobie iść do baru z nimi i wiecie, żeby się napili, żeby sobie coś zjedli i żeby przede wszystkim się poznali. Tylko nie wiem, gdzie jest ta pozostała dwójka. Nie ma ich, gdzieś poszli. Łóżka są, więc nie zrezygnowali. Hej, podobno ty i Krystyna przyjaźnicie się ze sobą. Boże, dajcie mi spokój, wszyscy wiedzą co... Wszyscy, słuchajcie, ściany mają uszy, co tu dużo mówić. I mam nadzieję, że właśnie w tym barze spotkamy jakiegoś jeszcze seniora i po prostu seniora faceta i go tutaj przyciągniemy do naszego klubu. Nieznany numer do nas dzwoni, odbieramy. Wybrano cię, wkrótce po ciebie przyjdą. Chwila, kto mu... Co to ma być? O co tutaj chodzi? Ej, kto mnie wybrał? I teraz się zaczęłam bać. What the heck? Czy ktoś miał coś podobnego? Chwila, kto mówi? Haha, to się nazywa psikus. Już miałam nadzieję, że nas do jakiejś Illuminati przyjmą, czy czegoś w tym stylu, a to dzwoni sobie Dlatego, że nie chciałam jej do klubu przyjąć. O, przyszli. Czyżby oni się spotykali ze sobą? Przyszli razem, to jest jakieś podejrzane. Może ich razem spikniemy. I wiecie, kto nam zrobił tego psikusa? Pancake! Pancake nam zrobiła tego psikusa. Podróżuj. Wybieramy nasz klub i lecimy do jakiejś knajpy. Boże, ale mnie ta Pancake wkurzyła. Nie chcieliśmy ją do klubu, więc zadzwoniła i zrobiła. A ja sama się nabrałam, ale normalnie, aż a Boże, aż ja się nabrałam, nie wierzę w to po prostu. Dzień dobry moi seniorzy, witam wszystkich. Dobra, teraz jak to zrobić, żeby razem rozmawiać? Rozmawiaj, możemy rozmawiaj o klubie Senatorium Miłości. Senatorium Miłości! Zamów drinki dla grupy. Uuu, mamy 800 simolonów, ale mamy jakąś zniżkę w ogóle. Co są seniorzy, okej? Może śmietankową kolę sobie wypijemy. Korzenny napitek z lodami. Uuu, to bym się sama napiła tego. Dobra, idziemy pić lody. Sukces klubu Senatorium Miłości przypisuje naszej wspaniałej liderce, <laughs> niech żyje Celina Kiciuś. Tak jest! Celina jest na drodze do sławy? Patrz, jak szybko nam zrobiła, w ogóle jak... O, oni ze sobą rozmawiają, o to chodzi, mamy się poznać. I sobie piją, ale to fajnie wygląda nawet, zobaczcie. Widać, że tutaj jest ten, są lodziki i wisienka nawet. Mamy już punkty klubu jakieś, kochani, bardzo się cieszę. Poznaj... Przyszedł ktoś na głos. Tomasz Cegła! Kochani, jest goły, nie ma ubrania, jest seniorem, jest facetem. Idealny kandydat na to, żeby został w naszym klubie i żeby w ogóle z nami zamieszkał. Także zaraz go zaczniemy urabiać. Celina Kiciuś, przebywanie z nią to główny powód, dla którego <laughs> tak lubię klub Senatorium Miłości. Nie wierzę w to podlizywanie się, jakie podlizywanko. Za przyjazne interakcje dostajemy te punkty klubowe. Także się cieszę, zaraz zobaczymy, co będziemy mogli z nimi zrobić. Ja bym razem potańczyła z wszystkimi. Tańczymy z naszymi seniorami w tańcu! Mogą się narodzić jakieś emocje, poznajemy naszych seniorów. Dobra, idziemy tańczyć. Już się zaczynam do nich przywiązywać. Mam nadzieję, że uda się mi ich zeswatać, żeby byli szczęśliwi. Bardzo się cieszę, że oni sami ze sobą rozmawiają. O, zaczynamy tańczyć z naszym klubem. Chodź z nami zatańcz. Popularny klub. Gdy twój sim należy do popularnego klubu, inni będą reagowali na niego z zachwytem. Ponadto, gdy twój sim spotka się z innym simem po raz pierwszy, początkowy związek między nimi będzie silniejszy. Nie zależy mi na tym. Aha, przywitanie możemy tutaj kupić, ale mamy 190 punktów. Dobra, zobaczymy. A na to nas nie stać. Zwiększa poziomy. O, to nas interesuje. Bonus do romantyczności. Zwiększa szansę Na sukces podejmowanych romantycznych interakcji. Na to musimy zbierać. To nas interesuje. Ja widzę, że tutaj to jest genialny pomysł z tym klubem. Ale i tak kusi mnie to powitanie, ale sobie zostawimy sobie, bo nie mamy tyle czasu, w końcu to seniorzy. O! Romantiko między nimi idzie! Zobaczcie! Ale się cieszę! Alice razem z Parawanem mają romantiko relację teraz. Zakończymy spotkanie i idziemy do domu. Już 22, ona ma jutro do szkoły. Idziemy do domu. Chodźcie. Okej, kwiatki nie wymagają od nas żadnej opieki, więc to mamy z głowy. Teraz te robale nasze, trzeba je nakarmić, więc je teraz nakarmimy. Karmimy nasze robale i muszę przyznać, że ten klub to jest po prostu genialny pomysł i dzięki niemu zwojujemy cuda. Póki co będziemy zbierali teraz na grilla jakiegoś fajnego. Myślę, że jak będziemy mieli powyżej 1000 simoleonów, to wtedy. I Adela, nie Adela, tylko Celina. Celina, proszę Cię, napraw właśnie nasze wiatraczki, które się nam popsuły, bo trzeba, żeby działały. Zaraz tutaj wyjdzie, wyłoni się, tak, już idzie po tej drabinie. Okej, i chcę cały tutaj ten balkon, to wolne miejsce tymi wiatrakami tutaj zrobić, żeby one tutaj były, więc mam nadzieję, że mi się uda. O, przyszła do nas Alice, może się przyszła pożalić, że zaczęła podrywać parawana, a on do niej, że nie ma takich rzeczy w naszym klubie. Bardzo się chłopak wczuł. O Boże, i Danuta, <laughs> Danuta, ty creepie. Czas na pranko! Czas na pranie, trzeba w końcu zrobić pranie, bo mamy ciuchy tutaj, to czas tutaj pranko zrobić, żeby po prostu ciuchy były świeże i pachnące. Trzeba będzie właśnie ulepszyć te pralki, żeby były eko też, ale to może później. A tutaj trzeba będzie posprzątać i nie mamy tak jakby no półki na te rzeczy, więc odłożymy im te książki. No, one tutaj nie mogą za bardzo leżeć. Ale widzicie, jak tutaj się miłość rodzi między nimi? Już tak jak pierwsze 2 dni w ogóle ze sobą nie rozmawiali, teraz nagle siedzą razem przy stole, rozmawiają sobie. Zobaczcie na jego pierścienie. Po prostu jest genialnie, idealnie, tak miało być. Jestem bardzo zadowolona z naszego senatorium, że tak wszystko idzie po naszej myśli i jest po prostu genialnie. Ja się już, kochani, z wami żegnam. Dzięki bardzo za oglądanie. Jak wam się odcinek podobał, to wiecie, co robić. Łapkę w górę zostawcie i komentarz. Do zobaczenia w następnym i dajcie mi znać, co zrobimy z Danusią, która nas śledzi i jakie macie pomysły, żeby jeszcze bardziej to tak jakoś fajnie ulepszyć, coś dodać. Piszcie w komciach, będę czytała, będę brała pod uwagę. Do zobaczenia, hejka i miłego wam życzę poniedziałku. Pa!